Rysowanie w zamian za nagrody to niezła zabawa i świetna rozrywka. Kiedy nagroda jest jedna i kilku chętnych, mamy zagwarantowane niezapomniane show. Zwłaszcza na kanale multido. Jakie pyszne ciastko! Mm. Trudno znaleźć coś smaczniejszego. Co? Tylko jedno? Nie martwcie się. Teraz wam się podoba? To ogromny tort. Tak, wygląda o wiele lepiej. Już czuję jego aromat. I wygląda apetycznie. Wyobrażam sobie, jakie to będzie pyszne. Pamiętajcie, że na narysowanie tortu macie tylko minutę. Najlepsza w nagrodę go zje. I to na pewno będę ja. Przydałyby mi się jakieś specjalne farby. Dziękuję, to jest to, co trzeba. Zaczynam. Teraz ma szansę wygrać. Nie podoba mi się to. Co? Ona też świetnie rysuje. Dobra, mam pomysł. Emma, spójrz na mnie. A kim jesteś? Ty potworze! Słabo mi. Ach, o jedną mniej. Teraz tort na pewno będzie mój. W porządku, moje panie, czas dobiegł końca. Pochwalcie się swoimi rysunkami. Spójrz, moja praca jest najlepsza. No, no, naprawdę jest dość oryginalna. Podoba mi się. A co sądzisz o mojej? Arcydzieło! To jest arcydzieło! Decyzja zapadła. Monika wygrała ten konkurs. Wiedziałam! No i co z tego? Ale to ja mam jadalne farby. Co się ze mną stało? Co? Monika ukradła moją pracę. Nie szkodzi, mam pomysł. Ciekawe, co powie, kiedy ciasto wyląduje na jej twarzy. Szkoda mi Zaka, ale zemsta jest ważniejsza. Monika, masz szczęście. Co się dzieje? A, łapcie tort! Co? O nie, przecież to ja wygrałam! No to jedz swoje ciasto z podłogi. Nie trzeba było kraść mojego rysunku. To nie fair. Mmm, lizak. Fajnie. I tort też smakuje całkiem spoko. Wygrałam, ale teraz siedzę w jakichś resztkach. To okropne. Ciekawe, co tam jest tym razem? Zaraz. Gdzie to jest? O, tutaj spójrzcie, jak błyszczy. Pokochacie ten klejnot. Niezły kamień, zgadza się. Czy dają go za ładne oczy? Wow, ale duży. Tak, duży. I proszę mi wierzyć, bardzo drogi, więc postarajcie się i go dostaniecie. Czas start.
Hmm.
Przyda mi się mój kamyk.
Nawiasem mówiąc, też nie był tani. Coś mi mówi, że mogę wygrać. Jaki piękny kamień. Będę szczęśliwa, jeśli dostanę go od mojego ukochanego Zaka. Zrobiłabym dla niego wszystko. Wow, jest naprawdę dobra. Cóż, będę musiała coś z tym zrobić. Sorry dziewczyny, ale to przez ten drogi pierścionek. Co się dzieje? Skąd się wzięło to światło? Nic nie widzę. Gdzie są wszyscy? Dlaczego jest tak ciemno? To moja szansa. Za chwilę wygram ten piękny pierścień. Czas minął. Czy jesteście gotowe, aby pokazać swoje prace? Uff, w końcu coś widzę. Oczywiście, że jesteśmy gotowe. Suzy, szczerze mówiąc, to jest okropne. I tak nie chciałam tego taniego bubla. Monika, twój rysunek, no może być. Dziękuję. Emma, twoja praca też wygląda bardzo dobrze. To wspaniale, tak się cieszę. Teraz muszę wybrać. Monika czy Emma? Chyba Monika jest lepsza. Monika wygrywa. Hurra, wiedziałam! Dziękuję, kochanie. Dziękuję, że to mnie wybrałeś. To nie fair. Wszystko tu jest ustawione. A pierścionek jest w sam raz dla mnie. Pasuje idealnie. Zak, kochanie, już biegnę. To? Dokąd biegniesz? A, zostaw mnie w spokoju, Monika! Chcę za ciebie wyjść za mąż. Kochanie, poczekaj. I tak cię dogonię. Ona mnie przeraża. Tak, jest dziwna. Tym razem mam dla was czekoladowe jajko. W środku może czekać jeszcze niespodzianka. Co za pyszności. Aż mi ślinka cieknie. Jestem gotowa do malowania. Gotowe? No to zaczynamy. Ruszamy! Nadszedł czas na barwy bojowe. Po co mi tam jakieś pędzle? Mam w końcu ręce, którymi mogę malować. A ja nie zamierzam rezygnować z pędzelków. Chwycę je jak pazury Wolverine'a. Maluję jak prawdziwy superbohater. Przynieście mi jajko, szybko! Dziękuję, w samą porę. To sprawi, że mój rysunek będzie idealny. Muszę je tylko odrysować. I gotowe. Co się stało? Ktoś tu chce oberwać?
No!
Mój rysunek jest zniszczony! Wiem, że to ty, Suzy. Czas się skończył. Pokażcie pracę.
Suzy, twój rysunek jest rewelacyjny. Wiem. Monika, co to za bohomas? Wygląda okropnie. Żartujesz, prawda? Emma, co to za smarki na twojej kartce? To nie ja, to nie moja wina. To nie ma znaczenia. Decyzja zapadła. Suzy wygrywa. Pogratulujmy jej. Jestem gotowa. Wygląda na to, że będzie pyszne. Mm. Ojej! Monika, częstuj się. Z przyjemnością. O nie, Emma, to prezent dla ciebie. Dzięki! A, dlaczego mi to dałaś? Dziewczyny, one uciekają. Ha, i co? Fajna niespodzianka? Raczej straszna. A gdzie jest nagroda? Już lecę! Przygotujcie się do rysowania. O, przyleciał. Waszą nagrodą jest ten hełm astronauty. Uwierzcie mi, jest super. To jest naprawdę świetna nagroda. Można będzie polecieć w kosmos i spojrzeć na gwiazdy z bliska. Skoro tak bardzo zależy ci na zdobyciu kasku, to zaczynamy. Zaczynamy, dziewczyny. Pędzel? Nie, to zbyt tanie. Myślę, że pióro jest najlepszym rozwiązaniem. Dzięki temu mój rysunek będzie wyglądał na droższy. Z moim Zakiem będziemy razem nawet w kosmosie. Zak i ja będziemy unosić się w przestrzeni kosmicznej. To takie romantyczne. Co? Co to było? Chyba trochę się rozmarzyłam. Znowu się zaczyna. Co to za dźwięk? Wiedziałam, że po nas przyjdą. Muszę się zabezpieczyć. Na pewno nie polecę w ten wasz kosmos. Nie chcę zostać porwana przez kosmitów. Czas minął. Pokażcie swoje prace. Suzy, jestem zdumiony. To jest po prostu genialne. A co z tobą, Monika? A, znowu to samo. Kocham cię. Rozumiem. A ty, Emma, co masz? Co to za plama? I tak jakoś wyszło. No to wygrywa Suzy. Proszę o oklaski. Wiedziałam, że wygram. Daj mi mój kask. Zabieraj, należy ci się. No to lecę. Nie czekajcie na mnie na ziemi. Jestem teraz w kosmosie. Bezpiecznego lotu. Najważniejsze, żebyś nie została porwana przez kosmitów.
Koniec z nudą. Nadchodzi challenge.
What?
Co trzyma Jess? Zasady są proste. Kto najlepiej narysuje, ten zgarnie nagrodę. Lili stara się jak może. Rysuje z zawrotną prędkością. To sprawia, że papier się dymi.
Uh?
Ej, uważaj, bo będziemy musieli zadzwonić po straż pożarną. Zak też chce się przyłączyć, ale kredka rozgrzała się do czerwoności. Emma znalazła inne wyjście. Podczas gdy wszyscy rysują najlepiej jak potrafią, ona coś skonstruuje. Zobaczmy.
Okay.
Wow, Lili wykonała świetną robotę.
Uh?
Zak to jakiś staroć. A u Emmy wyszło tak realistycznie. To pudełko na telefon. Ale to Lili wygrała. Ona dostaje nagrodę. Niestety ma kiepską koordynację. Trzeba ćwiczyć coś więcej niż tylko rysowanie, okej? I zaczynamy następną rundę. O, walizka. Ciekawe. Nie uwierzycie, co w niej jest. To sztabki złota. Oszczędzajcie oczy. No, tak lepiej. W tej rundzie trzeba będzie malować z zamkniętymi oczami. Chwytajcie swoje pędzle i zaczynamy. Spójrzcie, jak świetnie sobie radzą. No, niektórzy z nich troszkę się pobrudzili, ale to nie szkodzi. Zauważcie, że każdy artysta ma swój własny styl.
Oh. <laughs>
Ale Zak oszukuje. To niesprawiedliwe. Podmienił rysunki.
Uh, stop.
A Jess tego nie zauważyła. Zobaczmy, kto teraz wygra. Przebiegły Zak.
Hmm?
Tak, tym razem wybór nie jest taki trudny. Oczywiście, że Zak wygrywa. Cieszycie się jego szczęściem. Niech zabiera sobie złoto. Jak to go zmieniło! Został prawdziwym bogaczem. Teraz szasta pieniędzmi na lewo i prawo. Niespodzianka.
Uh?
Co tam jest? Fu, Jess, mówisz poważnie?
Oh, no!
To jest obrzydliwe. Nikt nie chce tego narysować, dlatego dziewczyny szybko zabierają kolorowe kredki. A Zakowi zostawiły brązową. Jess nie ułatwia im zadania, rzuca w uczestników papierem toaletowym. Każdy dostał rolką w czoło. To żeby zawodnicy się nie nudzili.
Oh, man! O, Zak chyba całkiem nieźle sobie radzi.
Uh-uh.
No to sprawdźmy, kto jest zwycięzcą. No Lili na pewno się nie starała i to widać. Emma, no, te kwiatki są całkiem ładne. A Zak wykonał całkiem realistyczny rysunek. Dobra, no to już wiemy, kto dostanie to. Zak, łap! Jest przerażony, podobnie jak dziewczyny. Ale spokojnie, to tylko zabawka. Mmm, lubicie Skittles? My po prostu je uwielbiamy. A zwłaszcza, gdy jest ich tak dużo. Wyzwanie jest wciąż takie samo. Narysować i wygrać. Start! Emma wymyśliła super sposób na rysowanie cukierków. Nawet Zak jest pod wrażeniem. A Lili wybrała łatwą, ale skuteczną drogę. Po prostu rysuje palcami. Pokażcie, co wam wyszło.
Uh. Uh-huh.
Wszystkie prace zasługują na nagrodę. No to macie. Wow, Jess nie żartuje.
Huh? No.
To było trochę przerażające. Ale ekstra! Tu jest tak dużo Skittlesów. Na pewno wystarczy dla każdego. Jedziemy dalej. Co tu się dzieje? A, to maszyna z popcornem. No trzeba ją narysować oczywiście. Ale Jess jak zwykle chce się powygłupiać. Urządziła deszcz z popcornu, który jest nieco uciążliwy, prawda? Trudno rysować w takich warunkach.
Oh, um.
Zak postanowił, że nie będzie się wysilać i po prostu sobie zje. A Emma chce w spokoju robić to, co do niej należy. Parasolka sprawdza się bez zarzutu i Emma zrobiła wspaniały rysunek.
Ile tu szczegółów! Lili, co to za bohomas? To nie jest do niczego podobne. A Zak ma całkiem pustą kartkę.
I,
Emma, gratulacje! Zasłużone zwycięstwo. Czas cieszyć się swoim popcornem. Możesz też poczęstować pozostałych. Uczestnicy postanowili odegrać się na jazz.
oh.
Co jest całkiem w porządku. No co tacy znudzeni? Mam tu dla was markową torebkę.
What?
Okazuje się, że Lili ma bzika na punkcie marek. Pozostali tego nie rozumieją. Lili stara się jak może, ale i tak nie idzie jej najlepiej. A Zak wcale się nie wysila i jego rysunek jest genialny. Jak to? Lili tak bardzo pragnie tej torebki, że zrobi wszystko. Ciekawe, czy uda jej się przeszkodzić pozostałym. Pokażcie rysunki. Ech, Lili, choćbyś nie wiem, co wymyśliła, no nie potrafisz rysować. Rysunek Zaka jest piękny. Hej, przestańcie się kłócić. Emma wyciąga już podniszczoną torebkę z kosza. Ale Lili i tak jest zachwycona. Jest taka szczęśliwa. Tak, my też tego nie rozumiemy. To tylko ostra papryka, czego się tak boicie?
Oh. No, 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 no. Oh, oh, no, no.
Na pewno nie chcecie jej jeść? <laughs> Dajcie spokój. I tak będziecie musieli to narysować.
What?
Zak jest przerażony. A dziewczyny już rysują. Chyba Zak ma pomysł.
Ah.
Zobaczymy. Ups, tak jakby przypadkowo wylał wodę na rysunek. Co za pech.
Wow.
Tylko że ta sztuczka nie zadziałała. Okazała się być magiczna.
Oh.
Niestety, Zak, przegrałeś. Kto będzie jadł tę paprykę? Odpowiedź jest oczywista. Pozostałe rysunki są wyraźnie gorsze od twojego, Zak.
Już gryzie papryczkę, a jego reakcja jest do przewidzenia. To jest przecież bardzo ostre. Smakuje po prostu okropnie. Biedny Zak. Co sądzicie o tym niesamowitym wideo? Nieudane duble sprawią, że na koniec będziecie się mogli jeszcze trochę pośmiać. Subskrybujcie nasz kanał i podzielcie się nim z przyjaciółmi.